A ja powiem, właśnie jakby jeszcze nie było roweru, to się zaczyna powołanie. Bowiem powołanie nie ma nic wspólnego z zaplanowanym życiem. Wręcz odwrotnie. Jest wyborem pełni życia, pełnego życia pełnego ryzyka. W powołaniu najważniejszą rzeczą jest to, że to jest decyzja na moją własną odpowiedzialność. Gdybym został księdzem dlatego, że Bóg mi kazał, to już bym dziesiątki razy zrezygnował, mówiąc, że nie chcę tego, coś dla mnie przygotował. Ale ponieważ to ja wybrałem, to biorę odpowiedzialność za mój wybór. Ponieważ to ja wybrałem, to ja muszę kombinować, jak w tej sytuacji sobie poradzić. Być może tego komandosa zrekrutowano, ale czy ma powołanie, to się przekonać było można dopiero na polu walki, kiedy da z siebie wszystko, co w sobie ma. Gdybym mógł tak jeszcze bardziej przybliżyć rzeczywistość powołania, porównałbym to do dwóch rzeczy. Do zakochania i do małżeństwa z rozsądku. Zakochanie polega na tym, że następuje jakiś rodzaj fascynacji, a potem jest decyzja. Fascynacja jest fajna, ale jeśli ktoś ograniczy się do samej fascynacji, to pewnie niedługo potem, jak teraz się często to robi, ktoś stwierdzi, e, minęła fascynacja, kończy się związek. Fascynacja fascynacją, ale jeśli potem zamienia się na decyzję, na przykład decyzję bycia razem, to decyzja o byciu razem jest wyborem powołania. Ale to jest moja decyzja, za którą ja odpowiadam. To nie jest zaakceptowanie fascynacji, tylko to jest mój wybór, za którym się kryje na przykład to, że osoba, z którą się związałem, niedługo zachoruje. I jak komandos będę musiał walczyć, aby przetrwać. Albo na przykład rodzi się dziecko i potrzebne jest wiele przebiegłości, aby to dziecko dobrze kształtować, czy dobrze na nie wpływać. To są tysiące decyzji, które wypływają z istoty tego, kim jestem i nie, które nie mogę zrzucić na kogoś innego, bo mi ktoś kazał mieć to dziecko, czy być z tą osobą, bo to ja wybrałem.
Czasami więc powołanie jest jak zakochanie, znaczy wchodzi się w powołanie w zakochanie, ale potem zamienia się na moją wolną decyzję. A czasami jest jak małżeństwo z rozsądku, co też się w ogóle zdarza. Mówiąc językiem księżowskiego powołania, jeden z profesorów w seminarium mówił: jak masz powołanie, to go pilnuj, a jak nie masz, mówił do kleryków, to módl się, żeby Bóg ci dał. Jeśli bowiem ktoś wchodzi w związek, nazwa, nazwijmy to małżeństwem z rozsądku, to może mieć taką tendencję zwalania odpowiedzialności, ja tego nie chciałem. To jest straszne życie w rozdwojeniu, że robię coś, jestem w miejscu, którego nie akceptuję. To wtedy trzeba zrobić wszystko, żeby być tam sobą i być u siebie. Chyba wszyscy czujemy, że są ludzie na swoim miejscu i są ludzie, którzy zupełnie nie powinni być tam, gdzie są. I to nie polega tylko na tym, że ktoś ich źle ustawił, tylko też polega na tym, że nie chcieli się tam odnaleźć. Że nie chcieli się tam odnaleźć, że nie, tego miejsca tu i teraz nie wybrali jako swojego powołania. Tak jak w życiu rodzinnym. Pokochali się, a potem urodziło się upośledzone dziecko. I nie ma ich życie nic wspólnego z tym, co zaplanowali. Pytanie, czy będą chcieli się w tym odnaleźć. Czy znajdą w tym siebie i będą w tym miejscu, którego nie wybrali z powołania. Może to nie jest takie atrakcyjne, ale jest prawdziwe, osobiste. Mam nadzieję, że to, o czym wam mówię, przybliża się do was i jasno pokazuje, że zostać indywidualnością i wybrać powołanie to jest to samo. Bo powołanie oznacza moją decyzję, na moje ryzyko, na moją odpowiedzialność, z konsekwencjami, które biorę na siebie. Powiedziałbym, że w, w tej chwili jest kryzys powołania, powołań, ale według mnie również dlatego, że teraz ludzie nie lubią podejmować decyzji na całe życie.
Nie lubią być konsekwentni. W ogóle nie lubią na zbyt długo brać na siebie odpowiedzialności. Bardziej czekają, że ktoś za nich coś zrobi. Ktoś dla nich coś przygotuje, a jak im się nie spodoba, to sobie to zmienią. No więc jeżeli w horyzoncie osób, które są wokół nas, sytuacji nie ma takich postaw, takiego prawdziwego podejścia z powołania, to też trudno się od kogoś nauczyć takiego radykalizmu. Radykalizmu, no, powołaniowego. A jeśli mówię o powołaniu już w takim sensie bardzo religijnym, to pozwólcie, że jeszcze przywołam jeden przykład z życia licznych moich znajomych, którzy pobierają się. I zawsze tak słucham, zwłaszcza po ślubie, czasami przed, ale zwłaszcza po ślubie, o, o czymś rozmawiamy. I ja mówię, no i co wy na to? A słyszę, dobra, ja, ja w to wchodzę. I nagle taka konsternacja, ta druga osoba z pary się patrzy i tak, a my w to wchodzimy? Ja, ja mówię, no chyba to powinna być jakaś wspólna decyzja, bo już jesteście chyba razem, a nie, że jedna osoba taką decyzję podejmuje. I zawsze się tak przyglądam, kiedy przychodzi taki moment, że dwoje podejmuje wspólne decyzje, czy też każdy z osobna. No więc człowiek, który przyjmuje powołanie religijne, podejmuje wspólne decyzje z Bogiem. Wspólne. My taką decyzję podjęliśmy. Ani to nie jest nakaz ze strony Boga, ani to nie jest mój mus. To jest wspólnie przedyskutowana decyzja z obopólnymi konsekwencjami. Czyli wracając do mojego powołania powiem, skoro już stałem się tym księdzem, to oczywiście bycie nim to jest moja odpowiedzialność, ale to też jest odpowiedzialność Boga, bo to nasza wspólna decyzja była. To nie była moja, tak ufam. Tylko moja, bo to była moja decyzja, a nie była też tylko Boga. Więc bardzo liczę na Jego łaskę w różnych chwilach życiowych. Ale mogę powiedzieć, że kiedy znalazłem powołanie w powołaniu, czyli przykazanie miłości wzajemnej, zacząłem borykać się z ogromem wyzwań, które są w wiośnie, na przykład z paczką, to często, tak jak we wstępie mówiłem, dochodzę do momentu, w którym ja już nic więcej nie mogę. I mówię, Boże, to jest nasze wspólne powołanie. No to Ty też tam masz tutaj pole do popisu. Ja na razie tyle, no więcej już nie mogę.
I to my, według mnie, to my z Bogiem, staje się dla człowieka drogą do stania się prawdziwą indywidualnością. No bo Bóg jak podejmuje jakiegoś wyzwania, to są wielkie wyzwania, które wymagają wielkich indywidualności.